Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku na kanale Finansowy Kretyn. Jestem teraz u znajomego, w zasadzie na takim weekendowym wyjeździe. Spaceruję sobie teraz po jego ogródku. Jak widać, jest dość spory, ale to fajnie. W ogóle tak doszedłem do wniosku, że w takim domu mieszkając, to w zasadzie za bramkę nie trzeba wychodzić, bo jak się ma internet, to praktycznie ma się dostęp do całego świata. To można wszystko w tym ogródku porobić, łącznie z graniem w piłkę. I gdyby tak naprawdę ten ogród cały skosić, to tu pełnowymiarowe boisko można było zrobić. Natomiast o czym chciałem mówić przy okazji tego wyjazdu? Chciałem troszeczkę przedstawić yy, historię jakby finansów tego mojego znajomego i jak tak naprawdę kilka decyzji finansowych, albo jedna być może nawet duża finansowa decyzja w życiu potrafi tak naprawdę ustawić i zapewnić spokojne życie, jeżeli chodzi o finanse. I nie trzeba dużo więcej, nie trzeba skakać, kombinować i łapać się wszystkiego, tylko wystarczy zrobić jedną rzecz dobrze, albo kilka przynajmniej transakcji w życiu jakiś dobrze i coś skacze w trawie. I to wystarczy. Generalnie ten mój znajomy jest Anglikiem, Londyńczykiem tak naprawdę. Co prawda jesteśmy teraz w Cumbrii, niedaleko Lake District. On się tu przeprowadził jakieś, no praktycznie już piętnaście lat temu. Mieszkał w Londynie. Ja w tym Londynie też tam z nim troszeczkę, troszeczkę mieszkałem u niego. Jak jeszcze byłem w Londynie, bo w sumie byłem w Londynie przez dwa lata chyba. Jeszcze gdzieś tam na końcu moich studiów. Ale do rzeczy, do rzeczy. Chodzi mi o jedną finansową decyzję, którą on zrobił. Kupił dom w Londynie w momencie <clears throat> takiego, trudno powiedzieć, że kryzysu, ale, ale spadki były jednak mimo wszystko wtedy, kiedy on kupował. Nie pamiętam dokładnych liczb, ale z tego co pamiętam, kupił ten dom w Londynie za około sto pięćdziesiąt tysięcy funtów wtedy. I było to, jeżeli policzymy, piętnaście lat temu się wyprowadził, sprzedawał, a mieszkał w tym Londynie, w tym domu, no dość sporo czasu, też kilkanaście lat z tego co pamiętam. Niestety nie będzie dokładnych dat, dokładnych liczb, bo ich po prostu nie pamiętam. Ten czas mija i ja to kiedyś wiedziałem, ale y, musiałem teraz zmyślać, a to chyba nie o to chodzi. Chodzi o ogólny pogląd. I on kupił ten dom za sto pięćdziesiąt tysięcy.
On tam też był po jakichś studiach, coś tam pracował, generalnie był fotografem, ale w momencie, kiedy w zasadzie kupował już ten dom, miał tam jakiś wkład, miał tam jakąś zdolność kredytową i, i sobie ten dom kupił praktycznie zaczynając od zera. No i co, w tym domu miał kilka, kilka pokoi i tak naprawdę przez następnych kilkanaście lat to praktycznie nie pracował. Coś tam jakieś miał swoje dorywcze prace czasem gdzieś związane z fotografią, ale to nie były jakieś wielkie pieniądze. Natomiast podnajmował praktycznie jednemu gościowi pokój przez kilkanaście lat, z którym, który był tak naprawdę jego kolegą. No jedną rzecz trzeba wspomnieć, że on nie ma ani dzieci, ani żony, nie ma generalnie rodziny, więc to też jakby <laughs> można powiedzieć, nie, życie nie gen-, nie generowało mu dużych kosztów, bo jednak rodzina to jest mimo wszystko koszt, chociaż wiadomo, że jeżeli się jest w dwójkę, to też jest yy, dodatkowa para rąk do pracy, jeżeli chodzi o finanse i można to wszystko pogodzić, ale z dzieciakami też jest dużo obowiązków i tak dalej, i tak dalej. Sami to wiecie, sami to znacie, przecież yy, wielu z was, z tego co widzę, ma już kilkadziesiąt lat za sobą i, i chyba, chyba każdy zna to swoje życie mniej więcej, jak wygląda, jakie są obowiązki. Ale do rzeczy wracam, bo znowu, znowu dygresja, znowu odpadam. I generalnie wynajmo-, pod-, podnajmował te kilkanaście lat temu koledze. Ten kolega taki troszeczkę lekkoduch, yy, wieczny kawaler też, Piotruś Pan trochę taki, więc on generalnie skończył tak, że, że no nic w zasadzie w życiu się nie dorobił, bo, no, bo wynajmował całe życie od kogoś i nie budował tego kapitału i gdzieś tam teraz żyje, ale to jest dalej na zasadzie takiej, że pracuje, pracuje, pracuje i po prostu tak jego życie wygląda, a tutaj jest gość, który praktycznie nie pracuje od, no już można powiedzieć pewnie ze trzydzieści lat. W ogóle ten mój znajomy ma trochę po sześćdziesiątce, więc, więc generalnie podnajmował ten pokój temu swojemu koledze. Ym, też podnajmował w międzyczasie różnym, różnym osobom, ale nie na zasadzie, że ten dom, tam z tego co pamiętam było chyba pięć pokoi w tym Londynie, ale to nie było tak, że tam mieszkało pięć osób, tam raczej mieszkał on, ten jego kolega cały czas, ja tam w pewnym momencie mieszkałem i ewentualnie jeszcze gdzieś jakaś, e, przede mną inna osoba była gdzieś tam, jak ja też mieszkałem, to też, też jeszcze ktoś, ktoś tam pomieszkiwał od czasu do czasu, ale wszystko na zasadzie takiej, każdy pracował, każdy chodził do tej pracy, każdy się szanował, nikt, nikomu w drogę nie wchodził, to nie był jakiś taki kołchoz czy coś w tym stylu, tylko po prostu był normalny dom, duży, który, w którym każdy sobie jakoś tam żył i, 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 i mówię, nikt nikomu w drogę nie wchodził i w zasadzie to nawet było fajne, bo kiedyś od czasu do czasu tam się ktoś spotkał w kuchni czy nie w kuchni, to też porozmawiało się. Także, także wszystko na, na pełnym szacunku i, i, i bez jakichś takich spin.
No i generalnie minęło te powiedzmy kilkanaście lat, od kiedy on kupił tą nieruchomość za sto pięćdziesiąt tysięcy i sprzedał ją w roku, z tego co pamiętam, chyba dwa tysiące ósmym na tej górce. Na tej górce, chociaż ta górka tak naprawdę w Londynie to, to te spadki, to kiedyś tam po tej górce, po tym, nie wiem, kryzysie finansowym, to te spadki to były znikome i, i, i tak naprawdę ten dom, nawet nie patrzyłem, ile on takie te domy są warte w tej okolicy, znaczy nie, nawet na tej ulicy, ale zakładam, że koło miliona funtów pewnie teraz. I no on to sprzedał za sześćset tysięcy, więc jakby w międzyczasie już w zasadzie ten cały kredyt był spłacony, jeżeli nie cały. Także, także w zasadzie można powiedzieć, że nagle się okazało, że gościu po, po iluś tam latach nic nie robienia, tylko podnajmowania jakiegoś tam pokoju i, i czasem kilku innych, nagle się okazało, że sześćset tysięcy funtów, tak, faktycznie on to musiał spłacić, bo, bo jemu to wszystko zostało. Jemu to wszystko zostało, te wszystkie pieniądze. I sześćset tysięcy funtów nagle się okazało, że on taki dom sobie w Cambridge kupił. Też w momencie, bo w zasadzie przeprowadzał się, to też od razu ten dom kupił i miał spiętą tą transakcję, więc można powiedzieć, że też tutaj na górce kupił, chociaż ten dom jest też więcej warty już dzisiaj. Kupił ten dom za trzysta tysięcy funtów i zostało mu po różnych kosztach, z tego co pamiętam, rozmawiałem z nim, bo no dość otwarty finansowo, też nie, jakby nie ukrywał i ja też, też, też o swoich finansach mu mówię i to nie jest żaden w ogóle problem. Zostało mu y, jakieś dwieście pięćdziesiąt czy, czy koło trzystu tysięcy funtów takich wolnych środków, czyli dom, w którym sobie mieszka i trzysta tysięcy funtów. Popatrzcie się, a gdzieś tam ktoś, jego kolega, który wynajmował, nie ma nic, nic nie ma, bo nie zainwestował chociażby w jedno takie aktywo. I to jest właśnie ten przykład, jak można jedną taką transakcją tak naprawdę w życiu finansowym w długim terminie ustawić sobie wszystko. Bo takich transakcji można zrobić kilka, to znaczy, że można kupić swój dom i tam, i tam mieszkać i na przykład, ale można też kupić w pewnym momencie dom pod wynajem, jeden, drugi, trzeci, można to podnająć. Yy, nawet jak się na tym nie zarabia, nie ma cash flowu na tym dodatniego, tylko jest powiedzmy na zero. Chociaż w Anglii tak naprawdę ten cash flow dodatni nie jest trudno zrobić, co ciekawe. Natomiast chodzi mi o to, że po latach wynajmu, spłacania, to, to nagle się okazuje, że to nagle się okazuje, że zostajecie ze swoim domem, który jest spłacony, z kilkoma innymi domami, które są spłacone i macie po prostu od pewnego momentu w życiu, kiedy już nie chce wam się pracować, nie macie już siły pracować, to spieniężacie to wszystko na przykład, albo pozbywacie się, pozbywacie się jednego domu, sprzedajecie dom i spłacacie trzy inne.
I to nie jest jakaś mrzonka, tylko po prostu to jest czysta matematyka i upływ czasu i, i efekt kuli śnieżnej, który się sam nakręca. Już nie wspomnę tam o innych rzeczach, jeżeli ma się nadwyżki kapitałowe, to można też właśnie tak jak mówiłem, chociażby w U K, w te, w te I S A accounts, te pieniądze ładować, gdzie tak naprawdę wszystkie zyski, y, z jakichkolwiek inwestycji macie op-, y, chronione przed podatkiem, nigdy go nie zapłacicie tak naprawdę. Nie wiem, co by się musiało stać, jak przepisy by się musiały zmienić, żeby, żeby, żeby to się, to się zmieniło, bo to jest przecież taki wehikuł, żeby ludzi, y, którzy troszeczkę mają głowę na karku i troszeczkę pieniędzy i mają, y, te nadwyżki finansowe z pracy swojej, żeby, żeby budować to długoterminowe bogactwo. I nie wiem, czy coś chciałem, coś chciałem jeszcze powiedzieć odnośnie tego, odnośnie tej sytuacji mojego znajomego. Natomiast on tu żyje już od piętnastu lat. I, no i wiecie, aha, jeszcze jedna rzecz, jedna bardzo ważna rzecz. To jest człowiek, który, no mówię, oczywiście nie ma, nie ma kosztów związanych tam z dziećmi i tak dalej, ale, ale mówię, też jest sam, więc jakby miał na przykład żonę i rodzinę, no to ta żona też powiedzmy pracuje i, i powiedzmy to się wszystko wyrównuje, więc to można, to można przyrównać do rodziny z, z, z dwojgiem ludzi pracujących. Natomiast, yy, do czego jeszcze zmierzam? Ten człowiek jeździ samochodem, yy, jakimś tam vanem, który jest praktycznie kilkunastoletni i jest przystosowany też do, do transportu psa i on tam czasami gdzieś, pamiętam, do Szkocji jeździł i, i też spał z tym psem w tym vanie, po prostu zwiedzał te wszystkie miejsca tam i, i, i ma auto, które nie kosztuje, nie kosztuje prawie nic, ale jest, zadbał o nie, żeby po prostu było sprawne i żeby jeździło. Yy, następna rzecz, yy, następna rzecz, zanim pamiętam, to miał auto, to też w ogóle na auta nie wydawał, tylko jeździł jakimś, jakąś starą B M ką, która była bardzo, która też była bardzo, e, niezawodna właśnie. Była niezawodna, nie brakowało zupełnie nic temu samochodowi, a ten, ten samochód praktycznie nic nie kosztował. Y, y, to jest człowiek, który nigdy nie wydawał pieniędzy na pierdoły, po prostu, bo nie były mu potrzebne. To nie chodzi o to, że on tam, y, biednie żył, czy, czy oszczędzał na jedzeniu. Absolutnie nie. Absolutnie nie. Chodzi tylko o to, że nie potrzebował, nie potrzebował jakby takich rzeczy, żeby się, żeby, żeby swoją wartość jakoś, jakoś, yy, musieć reperować rzeczami, które, które niby mają jakąś wartość, a tak naprawdę są, są hamulcem do takiego naszego rozwoju, w życiu w sensie finansowym, bo, bo jeżeli wydajemy na pierdoły, to ta kula śnieżna, o mój, o Jezus, jaka zaspana, jaka zaspana. To, to ta kula śnieżna nie jest się w stanie nigdy zacząć toczyć, bo, bo wszystko wydajemy i wszystko wydajemy i, i, i w ogóle nie, niczego nie oszczędzamy. Pójdziesz ze mną tam, siku zrobić, żarcia szukasz, co? Dobrze, chodź, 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 chodź. No chodź, nie bój się, chodź. Także, także tylko tyle chciałem powiedzieć odnośnie, to jest przykład, żeby też kogoś zainspirować, że na przykład ktoś mówi, a ja mam dzisiaj trzydzieści lat i nie widzę tego, bo to ile to potrwa i tak dalej. Tak, ale weź pod uwagę jedno, że dwadzieścia lat minie bardzo szybko i się, i się sam zdziwisz, jak szybko minie. I nagle się okaże, że dalej jesteś w tym samym miejscu, musisz iść tam gdzieś do pracy, do fabryki i musisz kierowcą być dalej, bo a kręgosłup cię już boli. I tak naprawdę wystarczy tylko zaplanować kilka rzeczy, pomyśleć, zrobić sobie takich większych, większy, zrobić taki, sobie takich większych kilka transakcji, albo nawet jedną tą związaną z domem i no te nieruchomości są fajne, są bardzo fajne, bo, bo, bo są dość proste, no tylko, tylko trzeba oczywiście mieć na ten start, mieć trochę odłożone, mieć tą zdolność kredytową i mądrze to zaplanować. I w zasadzie wtedy, wtedy się okazuje po dwudziestu latach, że, że można sobie przystopować i prowadzić fajne życie i znaleźć sobie miejsce. Zależy kto czego chce, bo jeden chce w mieście, jeden chce na wsi. Ja kiedyś zawsze byłem w mieście, ja też z miasta jestem i, i niby zawsze w mieście fajnie, ale jak się ma też się jest na studiach i imprezy, nie imprezy, życie towarzyskie, to wiadomo, że chce się żyć w mieście. Ale w takim <laughs> zaawansowanym wieku jak ja, to tak naprawdę, to tak naprawdę się okazuje, że, że im dalej od miasta, tym, tym lepiej. Przynajmniej takie jest moje zdanie. No i co? Chyba tyle chciałem powiedzieć. Nie wiem, czy coś chciałem jeszcze powiedzieć. No, ta transakcja, która, która wystarczyło, żeby ta jedna transakcja, którą zrobił, żeby, żeby się ustawić. Chciałem powiedzieć też o tym, że nie wydawał pieniędzy na pierdoły. I w zasadzie chyba tyle. I teraz popatrzcie się, czy potrzebujecie czegoś więcej od życia niż, niż jakiś tam w miarę, w miarę komfortowy dom, w miarę komfortowe miejsce do życia, jakiś tam samochód, który dojedzie z punktu A do B. Poza tym nie potrzebujecie chyba nic, nie? A wszystko inne to jest takie, sprzedano wam, że, że, że to jest warunek szczęścia. Nie, warunkiem szczęścia jest spokojna głowa. To jest moja opinia oczywiście. Ja tego potrzebuję. Spokojna głowa, czas, brak desperacji finansowej, Bo zawsze można w jakiejś pracy, w której się jest, powiedzieć nie, powiedzieć yy, przepraszam, przykro mi, ja nie będę tak pracował, nie mam na to siły, albo jestem tutaj nieszanowany. I, i jeżeli tak ma być, to ja po prostu odchodzę, idę gdzie indziej, mam czas, żeby poszukać innej pracy, nie ma z tym problemu. To jest najważniejsze w życiu, przynajmniej dla mnie. Także każdy, także jeżeli to, to jakaś taka inspi-, jeżeli ktoś chce tej inspiracji jakiejś, to myślę, że ta historia może być taką inspiracją i pomoże pomyśleć o życiu w takim dłuższym terminie, a nie tylko na zasadzie, co ja, yy, co ja będę miał jutro, a jutro nie będę miał miliona, tylko, tylko w zasadzie moje życie się nie zmieni w przeciągu, w przeciągu kilku dni. No nie zmieni się, może się nie zmienić, no chyba że wymyślisz jakiś nie, nie, niewiarygodnie potrzebny produkt, yy, albo nie wiem, rozwiniesz jakoś, yy, niesamowicie jakiś, jakiś biznes, który ma potencjał jakiejś skalowalności, zrobisz to szybko i ym, no, ja chyba takim człowiekiem nie jestem i, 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 i tak naprawdę muszę tą małą łyżeczką powoli piąć się do przodu albo do góry, bo piąć to się raczej do góry, a nie do przodu, ale iść do przodu ze swoim życiem, chociażby finansowym i nie tylko. Natomiast, yy, natomiast tak jak mówię, no, mam nadzieję, że ta historia krótka może być inspiracją dla kogoś, żeby sobie po prostu to życie finansowe troszeczkę w głowie poukładać i, i mieć jakiś plan na nie. Okej, dzięki, pozdrawiam, yy, Finansowy Kretyn mówił z tej strony. Dziękuję za wszystkie komentarze, które ostatnio były na kanale. Są bardzo głębokie, są bardzo obszerne. Jestem niesamowicie zadowolony z tego, że założyłem ten kanał. Co ciekawe, okazuje się, że jak ym, przestałem wykresy robić i, i, i próbować wróżkować, co będzie na rynku, to, to w sumie subskrybentów nie przybywa, ale, ale na pewno ci, co są i ci, co komentują, to są bardzo jakościowi subskrybenci. Ja troszeczkę wiedziałem, że tak będzie, bo, bo jednak większość ludzi chce gotowych odpowiedzi. Tu kup, tu sprzedaj, tu się zrobi tak, tam się zrobi tak, a tak naprawdę to nikt tego nie wie i, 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 i sprzedają wam takie pierdoły i większość ludzi w to wierzy. I to nie o to chodzi, tylko chodzi o to, żeby, żeby rozplanować swoje życie samemu, żeby mieć satysfakcję też z tego, żeby, żeby, żeby wiedzieć, że nie ma jakby takich pewnych odpowiedzi, że, że trzeba troszeczkę się zdywersyfikować, że trzeba troszeczkę pomyśleć, co będzie, gdy stanie się A, B albo C, czy mam jakiś plan dodatkowy. A ludzie nie chcą myśleć, no. Ludzie nie chcą myśleć i, No i tyle, no. I dlatego mówiłem, że ten kanał może nigdy nie będzie duży, chociaż jestem i tak zaskoczony pozytywnie, że kilkaset osób jest w zasadzie zasubskrybowało w przeciągu miesiąca. I no mam nadzieję, że to się troszkę powiększy i że, i że, i że też więcej komentarzy będzie coraz więcej i to takich właśnie, takich właśnie niesamowicie głębokich, refleksyjnych, nie tylko na temat finansów, ale na temat samego życia i samego, samego jakby rozwoju, samorozwoju trochę takiego, nie? Dobra, bo się znowu wideo robi strasznie długie, ja tu mogę chodzić pewnie i opowiadać następną godzinę, a chyba nie o to chodzi. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, na razie, hej.